Cześć kochani! Ku waszemu zdziwieniu pewnie oczywiście teraz film z Rometem Soft Chopperem, czyli chwila przerwy z filmami od Piaggio. Zobaczcie, jak się sofcik prezentuje. Oczywiście dzisiaj wyczyszczony przed wyjazdem, bo troszkę się przykurzył. A zobaczcie, jaki mam piękny widoczek. Nie wiem, czy mnie będzie słychać, bo jest straszny wiatr, ale jest nawet ładna pogoda, prawie 20 stopni. I powiem wam, że mogą być szumy. Tak więc jak będą za bardzo duże szumy, to przepraszam. Ale musiałem coś nagrać po tak długiej przerwie z softem. Jestem dziś w trasie, jeszcze tak dwa słowa o Piaggio. Otóż tak, Piaggio jest ukończone. Jest ładnie skończone, jest już filmik, ale postanowiłem, że najpierw wrzucę coś z Rometem, tak więc filmik na razie sobie poczeka chwilę. I prawdopodobnie jest taka możliwość, że Piaggio może będzie do sprzedania. Jest zrobione bardzo fajnie, bardzo ładnie wygląda. Dużo, bardzo dużo pracy, bardzo dużo roboczo godzin włożyłem, ale nie robiłem tego wcale dla no nie wiem, dla jakiegoś zarobku, tylko po prostu z chęci. I jeśli się nie sprzeda dla jakiegoś sympatyka czy tam znawcy, to raczej zostanie już u mnie. I co więcej, no i bardzo dobrze się ma, śmiga bardzo fajnie, bardzo dobrze jeździ. Jeszcze tam kilka takich drobniutkich detali, typu jakaś tam uszczelka czy coś, bo ciężko dostać. Już pytałem po sklepach, po hurtowniach. Jakichś tam małych drobiazgów parę, dwa, może trzy brakuje, ale to na dniach się ogarnie. A tak właściwie chyba jeden drobiazg brakuje, bo już taki jeden jeszcze zrobiłem ostatnio. Tak więc może jeden lub dwa drobiazgi i będzie bardzo fajnie ukończony. Ale to naprawdę takie sprawy wykończeniowe. Tak więc jakby ktoś był zainteresowany, to możecie pisać w komentarzach lub na prywatną wiadomość na YouTubie. Możliwe, że się ukaże niedługo w ogłoszeniach, ale to jeszcze zobaczę. Jeszcze nie wiem, czy w ogóle będzie zainteresowanie, a nie muszę go sprzedać. A jakby się trafiło, że go sprzedam, to powiem wam, to jest jedyny powód, dla którego chcę sprzedać, bo mam po prostu okazję kupić no, jeszcze jedną 125, no, w dobrych pieniądzach. A jako trzeci, że tak powiem, motorower, motocykl, no nie mogę sobie pozwolić finansowo. Tak więc jeśli sprzedam Piaggio, to wtedy jako drugi motor będzie właśnie ta druga 125. A jeśli nie sprzedam, no to niestety, ale Ale nie kupię ze względów finansowych pewnie też. No i ze względów nawet takich, że już nie mam bardzo gdzie trzymać w garażu. Ale tak jak mówię, bardziej ze względów finansowych nie kupię go. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Aha, no oczywiście soft nie jest na sprzedaż, tak więc, bo niektórzy mogą powiedzieć sprzedaj softa, tak? To więcej weźmiesz, dużo więcej, a poza tym to jest nowszy motocykl, a Piaggio sobie zostaw. Nie, nie, słuchajcie, soft nie jest na sprzedaż. To był po prostu bardzo dobry zakup. Zresztą Piaggio też był bardzo dobry zakup, ale soft to jest motocykl, tak? Siadam nim w trasę, robię 100-200 km bez żadnych problemów, a 50 robić jakieś duże przebiegi to raczej mija się z celem. No to dobra, to tak na wstępie. Teraz ciekawostka, słuchajcie, pomyślałem, że jestem w trasie, zrobię sobie chwilę przerwy i no pokażę wam widok, ale też poruszę fajny temat. Jak mi się jeździ 125 po przesiadce z 50, bo teraz dość sporo jeździłem, znaczy jeździłem też softem, ale nie nagrywałem. Ale większość jak robiłem przy Piaggio, ostatnio manetki, jakieś tam linki, regulacje, obroty, to powiem wam, że co chwilę testowałem, co godzinę, dwie był jakiś wyjazd, kawałek, przejechać, zobaczyć jak chodzi. Tak więc już się tak przyzwyczaiłem do Piaggio, że jak siadłem na softa, powiem wam, to mi się wydała to naprawdę wielka, ciężka maszyna, która jest krążownikiem szos, słuchajcie, i tak dalej. Tak więc nie wyobrażam sobie, jakbym się miał siąść w tej chwili na, nie wiem, 400, 600, 1000, to by w ogóle była, to by był kosmos. Jak słuchajcie, siadam na 125 i wydaje mi się, że to jest bardzo duża maszyna. Powiem wam, Piaggio waży 48 kg. Akurat ten mój Piaggio Bravo, bo są też inne odmiany, Ciao, C i tak dalej. Tak więc Piaggio waży 48 kg, a ten ponad stówkę. I powiem wam, ten jest wielki. No dobra, kończę, jadę dalej, trzymajcie się, hej.